Halo, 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 hej, słuchajcie. Jako że tutaj widziałem wiele od was komentarzy w stylu właśnie tutaj, na przykład Diablica trzy jeden pięć, że grał na sesji publicznej, uznał, że zaryzykuje i widział ludzi z... no, widziałem ludzi z siedemset dziewięćdziesiątym dziewiątym levelem. Tutaj kolejny, że ostatnio wbił mi cheater, sześćdziesiątego dziewiątego dostał sto pięćdziesiąty drugi. Tutaj S D Madman. Wiadomo coś na temat tych zabezpieczeń i hakerów, bo nie wiadomo, czy warto w ogóle grać X D. W online nie można grać, a jak ze sesją dla zaproszonych? Generalnie Kasper, powiem ci tak, jeżeli haker zna twój nick, może wejść za tobą wszędzie. Kolejna tu osoba, a ja... Justyna, a wiadomo kiedy naprawią? Jak zrobią? <laughs> No ale trochę w sobie to ma być taka spekulacja. Arturo Ziarno, co z tymi haksami na P C? Czy już można bezpiecznie grać w tą grę? Tutaj jest oczywiście odpowiedź, że można, jeżeli robi się to ostrożnie. Na V P N-ie. Przede wszystkim na sesji dla zaproszonych, a V P N to swoją drogą. Można se grać, ale włącz se V P N. Niby tak, niby nie, ponieważ generalnie te haksy nie tylko oni potrafią w sensie zmienić wam level czy coś, tylko też mogą wejść wam dosłownie w komputer, nawet wam coś wgrać dzięki temu. Także V P N tutaj może nie pomóc, poza tym, że no nie będą znali waszej dokładnej lokalizacji. Kiedy będzie można grać w G T A Online bezpiecznie? Szkoda, że P C jeszcze nie działa. Jednakże czy warto jest ryzykować? Może od tego trzeba by zacząć. To są tutaj pytania takie samo, czy można grać. I w zasadzie mógłbym powiedzieć, że było tego więcej, więcej, więcej. Bo jeżeli będziemy schodzić tylko w dół, w dół, w dół, czasowo pojawiało się coraz więcej tutaj takich pytań na temat hakerów, co idzie z tym w ogóle. Bo generalnie na ten moment jaka jest informacja od Rockstara, to w zasadzie ta. Czyli, że wiedzą, że jest nowy exploit, potencjalny nowy exploit na G T A i oni się tym zajmą, będzie za niedługo patch. I w zasadzie na ten moment ja stwierdziłem, że oni dadzą to pewno w czwartek, zrobią to szybko. No jednakże nie zrobili tego dosyć szybko, także nie uznają tego za priorytet. Albo może i nie do końca. Robią, ale powoli. Mi się wydaje, że na wtorek może być. Zobaczymy. Ja liczę, że do wtorku już tym zrobią, no bo no nie ma co się oszukiwać, jeżeli już piszą, że robią, że, że oni o tym wiedzą, no to na pewno coś musi z tym temacie iść. To jest też dosyć zabawne. Udało im się w ogóle wychwycić coś takiego. Mianowicie jedną rzecz, tak powiem trochę... Mianowicie zobaczcie, Rockstar chce zatrudnić osobę, która ma rok, dwa lata doświadczenia na pewien tan, na pewien czas i mianowicie to ma być community manager. Tak, Rockstar chce zatrudnić community managera. Także no, no tutaj trzeba powiedzieć, że idzie ostro, naprawdę. W ogóle tutaj wi-, nawet można spojrzeć na ofertę pracy, jest ich sporo. Nie wiem, na przykład motion capture, pełno tam software engineer, gościa, który będzie zajmował się bezpieczeństwem.
No. W zasadzie na tej jednej chciałem się skupić, że mianowicie chcą zatrudnić gościa, który będzie zajmował się społecznością. Także ciekawie tu idzie. E, dobra. Generalnie chcę wam powiedzieć, jak wygląda sytuacja. Mianowicie, jak tutaj możecie zobaczyć, e, jesteśmy generalnie na stronce SteamDB. SteamDB jest to generalnie strona, która zajmuje się... Możemy na tej stronie podejrzeć różnego rodzaju zmiany, jakie dzieją się bezpośrednio na Steamie. I na przykład to, jak widzicie, w historii G T A pięć coś tu się działo. Wiecie, żeby wam wytłumaczyć, o co z tym chodzi, bo to jak widzicie jest pełno jakichś Q-Live, Q-Beta i tak dalej. O co z tym chodzi? To są generalnie jakieś różnego rodzaju tej, jakieś widzicie, jakieś pliki tu są przesyłane, coś i tak dalej. Główna rzecz jaka jest, która w zasadzie wiemy, że na przykład coś nadchodzi do gry, znajduje się to po prostu tutaj, tutaj depozyt. Zobaczcie, mamy public, to co, to co aktualnie gramy, jest Q-Beta i Q-Live. Q-Live zostało zaktualizowane dwa dni temu. Mi się wydaje, że naprawdę coś może być niedługo po prostu wypuszczone, bo jeżeli cokolwiek jest zrobione w tym zakresie, to znaczy, że coś tu się dzieje. Bo z tego co wiem, to jeżeli na becie coś się zmienia, w takim razie za niedługo będzie na Alive, to już ma być coś takiego, że już niedługo, wkrótce ma coś się pojawić, a przy okazji Rockstar nie próżnował. Może wam się przypomina taka gra jak Red Dead Redemption dwa. Może znacie. Generalnie Red Dead Redemption dwa znany jest też z tego, że też mają takie rzeczy, jak widzicie, Q-Live też był aktualizowany na bieżąco. I tak samo w depozytach też mamy Q-Live, Beta, a na Live jak widzicie to był dwa dni temu aktualizowany, więc Red Dead, tak samo Red Dead Online w zasadzie to się niczym nie różni. Tak samo będzie miał patcha prawdopodobnie do zabezpieczeń. Czyli w skrócie nic ciekawego tu się nie wydarzy, więc gracze Red Dead Online są smutni dalej. Być może będą chociaż bezpiecznie mogli grać na P C. Także czy coś na ten temat wiadomo? Wiadomo, że robią. Kiedy to zrobią? Nie wiem, nie mam pojęcia. Ja strzelam, że we wtorek po prostu. Strzelam na wtorek, bo zazwyczaj daję update'y we wtorek, ale wiecie, czy rzeczywiście będzie? Nie mam naprawdę pojęcia. Ja to bym chciał, żeby to było, żeby to było od samego początku w zasadzie, tylko cały czas ulepszane było, a nie żeby działo się coś takiego, że potencjalnie możecie wejść na grę. No i zwyczajnie mogą być wykradzione wasze dane, bo to aż do takiego poziomu dochodzi. To nie jest nawet statystyki w grze, jakby to tam mniejsza, można powiedzieć. Mniejsza o statystyki. Ważniejsze jest to, że coś może potencjalnie się stać na kompie, bo ważniejszego niż to, że wam zepsują konto w grze. Mimo że i tak niby można napisać do Rockstara, je zresetują do tego stanu, co było, ale ile rzeczy oni zresetują, to jest też dobre pytanie. I to w zasadzie tyle, jeżeli mogę odpowiedzieć na te komentarze. Czyli w skrócie, coś się dzieje, coś tu, coś, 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 coś będzie, ale kiedy będzie, gdzie to będzie, to jest ciężko to powiedzieć po prostu. Także no co, to byłoby na tyle, do następnego, cześć.